Witajcie. Kochani, nie będzie mi łatwo filmować. No i tym samym iść na nartach, bo muszę w jednej ręce trzymać telefon. Piękna sceneria. Pada śnieg. W zasadzie to już teraz zamienia się w mrzawkę. Nie chciałem, żeby się przyłączało. Jak widzicie, wyciągnąłem narty biegówki, które na strychu leżały paręnaście lat, po to, żeby zadbać o swoją kondycję po tych przejściach, które miałem w tym roku. Wróciłem z powrotem do świata żywych. No i teraz muszę dbać o to, żeby serce doszło do maksymalnej wydolności. Wyłączyłem się trochę z tego, co do tej pory robiłem, ale koledzy, koleżanki, wielu wspaniałych Polaków walczy dalej o powstrzymanie przejęcia zasobów naturalnych, ogromnego bogactwa Polaków, które jest warte setki bilionów złotych. Jest mi trochę trudno mówić. Zajrzyjcie na nasze strony Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych i zobaczcie, co robi Krzysztof Tytko, OKOPZN dla Polski, dla Polaków. Wygraliśmy batalię z tym systemem. To jest największy sukces. Na razie to taki pierwszy etap. Ogromny sukces. Sąd Okręgowy w Warszawie zlecił prokuraturze wszczęcie postępowania przeciwko Orlen. Krzysztof Tytko pozwał Orlen i prokuratura musi się zająć sprawą wrogiego przejęcia PGNiG przez Orlen, czyli koncesji, które posiadało PGNiG. I to są setki bilionów złotych, które rządzący, zarządzający Polską próbują wyprowadzić do zagranicznych kapitałów. Proszę Was, zajmijcie się kolportażem tych informacji na naszej stronie na YouTube OKOPZN będą filmy i są na Facebooku na Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych. Zapoznajcie się z tym. To jest sprawa, która ma połączyć wszystkich Polaków. Wszystkie środowiska. Akcja uwłaszczająca, na której jest 5 milionów złotych dla każdego Polaka. Proszę Państwa, taki majątek jest w naszej ziemi i chcą nas pozbawić tego majątku. Złodzieje, zwyrodniali psychopaci, którzy przejęli kontrolę nad Polską. Wszystko jeszcze jest w naszych rękach. Widzicie, ja próbuję zadbać o swoje zdrowie, żeby jeszcze mieć trochę siły, żeby walczyć z tym systemem. I to zróbmy dla naszych dzieci, wnuków. Kochani, trochę wyrzeczeń jest niezbędny, żeby uratować Polskę przed totalną grabieżą. Tracimy nasz kraj. Jak ktoś nie wiedział, jak to jest, jak to było możliwe, że doszło do rozbiorów Polski, no to teraz widzicie, żyjemy dokładnie w takich samych czasach. <clears throat> Proszę Was, zaangażujcie się, zostawcie poboczne tematy, pewnie też ważne, ale najważniejsza sprawa, główny cel: obrona zasobów naturalnych polskiej ziemi, lasów, zasobów wody. Wspierajcie Krzysztofa Tytko. Pozdrawiam Was.